Ile miasto Katowice przeznacza milionów na wykup akcji?
No to jest około sto pięćdziesiąt milionów złotych.
O jakiej kwocie mówimy? Ile pożyczki wzięliście jako miasto?
<laughs> Ale na, na co pożyczki?
Na, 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 na wykupienie tych akcji, tak.
Czy mamy zadłużenie, czy na wykupienie akcji? No oczywiście całość.
Czyli?
Czyli dwieście milionów złotych.
Pożyczki.
Tak.
Jaki procent ta pożyczka?
Ojej, no pyta pan o takie szczegóły. Nie lubię rozmawiać z ludźmi, którzy są nieprzygotowani.
Czy planuje pan podwyższyć podatek od nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku?
Ale już jest dawno podwyższony.
No, czy planuje pan jeszcze podwyższyć?
Mamy starą zasadę, że mamy zawsze na maksymalnych wysokościach i to się nie zmieniło od wielu, wielu lat.
Ile miasto Katowice przeznacza milionów na wykup akcji?
No to jest około sto pięćdziesiąt milionów złotych, więc niemała suma. Dzięki temu pozyskamy trzydzieści dwa procent z tych czterdziestu czterech procent, którymi dysponował Węglokoks, co spowoduje, że w rezultacie zostaniemy udziałowcem w wysokości dwudziestu jeden przecinek zero trzy procent.
A skąd miasto Katowice ma pieniądze na wykup tych akcji?
No, ma z własnych źródeł i z możliwości zaciągnięcia środków zwrotnych.
Jakby pan to rozwinął? Kredyt, tak?
To nie jest kredyt, to są akcje i pożyczki bankowe. Różne formy są.
Pożyczki, czyli kredyt.
To są, to są różne formy, to są różne formy pozyskiwania środków.
Ile, ile tej pożyczki? Bo rozumiem, jak miasto zaciąga pożyczkę, to mieszkańcy muszą ją spłacać.
Tak, to jest normalne w każdym procesie inwestycyjnym miasta. Miasto nigdy nie robi żadnych inwestycji z tak zwanych własnych środków, tylko zawsze ze środków pozyskiwanych z różnych korzystnych źródeł finansowania.
Tak, to o jakiej kwocie mówimy? Ile, ile pożyczki wzięliście jako miasto?
<laughs> Ale na, na co pożyczki?
Na, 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 na wykupienie tych akcji, tak.
Czy mamy zadłużenie, czy na wykupienie akcji? No oczywiście całość.
Czyli?
Czyli dwieście milionów złotych.
Pożyczki.
Tak.
Jaki procent ta pożyczka?
Ojej, no pyta pan o takie szczegóły, na tyle korzystne, na tyle korzystne, że się to miasto opłaca.
No, ważne. A miasto jakie będzie miało korzyści z tego? Jakieś pieniądze, wpływy roczne będą?
No, będziemy wła-, współwłaścicielem dużego przedsiębiorstwa funkcjonującego.
No ale jakieś wpływy będą?
I będzie miało realny wpływ na jego rozwój.
No, po ilu latach ma się zwrócić ta pożyczka?
<laughs> J S T nie jest biznesem, nie robi biznesów. J S T jest od wydawania pieniędzy, słusznie wydawanych pieniędzy na to, aby, im, aby impulsować możliwości rozwojowe miasta, województwa.
Czyli miasto bierze kredyt, mieszkańcy spłacają, a miasto z tego nic nie ma. De facto mieszkańcy będą musieli spłacić ten kredyt.
Ale jak pan mówi, że nic nie ma, skoro ma majątek, który zakupiło, który jest warty w momencie zakupu, yy, może nie raz tyle, ale na pewno znacznie więcej.
Mieszkańcy teraz na przykład będą mieli podwyższone podatki, tak? Bo z czegoś trzeba spłacać ten kredyt.
Ja panu wytłumaczę, jak pan, ma pan mieszkanie?
No, no.
Kupił pan go?
Tak.
Ile pan zapłacił za to mieszkanie?
No zapłaciłem. No nie, nie, no nie, nie będziemy...
No ile pan zapłacił? No nic, niech pan powie, no sto tysięcy złotych.
Nie, no, na przykład.
Tak? Za ile go pan dzisiaj może sprzedać? Drożej niż pan kupił? Drożej niż pan kupił? Ma pan odpowiedź.
Ale to nie planujecie przecież sprzedać.
No nie planujemy, ale mówię panu, że to jest inwestycja w majątek. A pan planuje sprzedać swoje mieszkanie?
Nie, a pan planuje, a pan planuje podwyżki, podwyżki dla mieszkańców Katowic? Jakieś podwyższać?
Ale jakie podwyżki?
No, no, czy planuje pan w najbliższym roku?
Ale jakie podwyżki?
No, jakieko, jakiekolwiek.
Pan powie. Jakie? Ale jakie podwyżki?
Czy pan planuje jakiekolwiek podwyżki?
Niech pan powie, jakie podwyżki?
Ale jakiekolwiek.
Ale to pan...
Podatek od nieruchomości.
Znaczy, ja bym proponował, żeby pan redaktor się, żeby pan się, żeby pan się poduczył troszkę, na czym polegają finanse publiczne, na czym polega pobieranie tych wszystkich danin publicznych, które są i z czym się one wiążą.
Podatek od nieruchomości planuje pan?
A potem możemy dyskutować, bo pan kompletnie ma wiedzy z tego, co widzę.
Podatek od nieruchomości wpływa do budżetu miast.
No oczywiście, że tak.
No, czy planuje pan podwyższyć podatek od nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku?
Ale już jest dawno podwyższony.
No, czy planuje pan jeszcze podwyższyć?
Mamy starą zasadę, że mamy zawsze na maksymalnych wysokościach i to się nie zmieniło od wielu, wielu lat.
A, czyli maksymalny podatek.
No zawsze jest maksymalny.
No nie wszędzie, nie wszędzie.
No zawsze jest maksymalny. A wie pan, że jakby był niemaksymalny, to musielibyśmy oddać część tych dochodów?
Na jaką kwotę jest miasto Katowice zadłużone dzisiaj i na jaką będzie teraz właśnie po wzięciu tej pożyczki, żeby kupić te akcje?
Na wystarcza-, na, na bardzo bezpieczną.
To jakie...
Jesteśmy najmniej zadłużonym miastem, patrząc z wszystkich miast, tych dużych, które tworzą na przykład Unię Metropolii Polskich. Wie pan, co to jest udział?
Czyli jak, jak, jaka kwota? Jaka kwota
Jaka kwota?
zadłużenia miasta Katowice?
Ponad miliard złotych.
Ponad miliard złotych. Czyli teraz ponad miliard,
Przy czterech miliardach dochodu. Przy czterech miliardach budżetu.
no tak, ale ponad miliard, czyli tak teraz jeden przecinek dwa miliarda, jeden przecinek cztery miliarda.
Ale do czego pan dąży? Czy ja mogę wiedzieć, do czego pan dąży? Bo ja chciałbym, chciałbym zrozumieć pana sens zadawania pytań.
Ja tylko się pytam, chcia... jak, jaka, jaka, jaka jest sytuacja, jaka jest sytuacja finansowa miasta Katowice, bo skoro mówi pan, że...
Kompletnie go nie rozumiem. Jest bardzo dobra sytuacja finansowa miasta Katowice. Jeżeli byłaby zła, nigdy nie moglibyśmy sobie pozwolić na zakup y, akcji y, tego lotniska. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nigdy w życiu by nam nie pozwoliło R I O na to, aby taką transakcję przeprowadzić.
Czyli nie, po, nie poznam tej kwoty, na jaką kwotę dokładnie jest zadłużone miasto Katowice?
No przecież panu powiedziałem, ponad miliard złotych.
Ale ponad miliard to jest kwota różna, jeden przecinek jeden, ale to pan jako prezydent Katowic nie wie.
Niech pan poszuka w dokumentach, znajdzie pan dokładnie. Wiem.
No to proszę powiedzieć.
No mówię panu, ponad miliard złotych. Ponad miliard złotych. Rozumie pan, co to jest miliard złotych?
Tak, tak. Tysiąc milionów.
Brawo. No przynajmniej tyle pan rozumie.
No, ale to teraz pytanie, czy to jest tysiąc dwieście milionów, czy tysiąc czterysta milionów? No to jest duża różnica, sto milionów w tą, czy w tamtą?
Ja nie wiem, trochę mi pan zajmuje czas. Wie pan, nie lubię rozmawiać z ludźmi, którzy są nieprzygotowani.
Ale do czego?
Jakby pan chciał, jakby pan chciał się przygotować dobrze do tego wywiadu, to by pan wiedział, na ile jest zadłużone miasto, jak wygląda wskaźnik zadłużenia miasta, ile ten wskaźnik musi wynosić.
Nie, nie muszę wiedzieć. Nie muszę.
No widzi pan, a ja uważam, że musi pan wiedzieć.
A ja postanowiłem, że tutaj będzie pan prezydent Katowic i sobie pana przepytam, bo pan, ja uważam jako...
Ale pan jest od przepytywania, tak?
Tak, jako dziennikarz tak. No tak, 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 tak.
Niemożliwe, tak? Niemożliwe, niemożliwe. Pan jest od zdobywania informacji.
I zadawania pytań.
Tak, i ja panu na pytania odpowiadam.
Dokładnie. I zawsze też mogę przyjść na taką konferencję i mogę te pytania zadać. Dziękuję pani bardzo. Dziękuję bardzo.
Nie ma za co, proszę.
Samochodów, samolotów, jedna z ciekawych spraw.